Halo, halo, dzień dobry. Zapraszam trzeciego na codziennik sierpnia i tradycyjnie przeczytam przesłanie z książeczki Kocham Cię na każdy dzień Very Simon. Nie pozwól drzewu wyrazić się w liściach, kwiatach i owocach, a uschnie. Nie pozwól wyrazić się miłości, a udusi się w swej własnej krwi. Jest tu już Ela Kraśnicka, witam Cię, Elu. Jesteś jako pierwsza, już napisałaś tak dużo. No cóż, uważam, że to bardzo dobre i na czasie pytanie, kto zapewne wielu ludziom spędza sen po, z powiek. Potękuję. A więc, kochani, wyciągnę przesłanie dla Elżbieta Kraśnicka. Elu, dla Ciebie przesłanie dobrostanu. Jestem zdrowa, bogata i mądra. Stwórca mnie kocha i mi błogosławi. Wszechświat mnie wspiera. I Patty jest kochana, witam, witaj miło. I słowa mocy dla Eli. Moja intuicja codziennie staje się silniejsza, a ja coraz wyraźniej ją słyszę i coraz bardziej jej ufam. I przesłanie dla Elżbiety Kraśnicka. Każda przeszkoda w moim życiu jest kamieniem milowym do osiągnięcia sukcesu. I iluminacja. O, Patty już wita Ciebie, Ela Kraśnicka. No już widzę, że tworzy się fajna społeczność, już jest Grażynka Nowak znowu. Tak, witaj, witaj. Fajnie, fajnie, twórzmy tutaj taką fajną społeczność. I iluminacja dla Ciebie, Elu. Twoje związki odzwierciedlają Twoje lęki i ograniczenia. Jak ktoś może dać Ci coś, skoro na to nie pozwalasz? O, to Ela jesteś Zosia Samosia, co? I przesłanie anielskie dla Elżbiety Kraśnicka. Archanioł Rafael. Elu, albo tu, albo w twojej gdzieś bliskiej gdzieś tam relacji jest ktoś, kto potrzebuje uzdrowienia. Grażynka już pisze, witajcie Elu i Pati, no proszę. I już fajny kolektyw, bardzo mnie to cieszy. Archanioł Rafael dla Eli i jego przesłanie brzmi: jestem wzmocniony, uzdrowiony mocą Bożej miłości. I teraz dla naszej kochanej Pati. Pati przesłanie dobrostanu. Każdego dnia wstaję z wdzięcznością. Oddycham spokojnie i głęboko. Błyszczę, żyję pełnią życia. I słowa mocy dla Pati. Jestem połączona ze Stwórcą. Jestem otwarta i gotowa, aby przyjmować wszelkie wskazówki i błogosławieństwa. I przesłanie inspiracji Ewy Foley. Pati. Mądrość wypełnia moje myśli. Mądrość prowadzi moje działania. I iluminacja dla Pati. Dziś wyjdź do ludzi z uśmiechem. Życie jest zbyt krótkie, aby je sobie zatruwać niezadowoleniem. I przesłanie anielskie dla Pati. Anioł przebaczenia. Jego przesłanie brzmi: postanawiam przebaczyć wszystkim, którzy w przeszłości mnie zranili. To było dla naszej Pati i teraz dla Grażynki Nowak. Grażynko, dla ciebie przesłanie dobrostanu. Mój umysł jest klarowny, jasny i skupiony. Działam konsekwentnie, spełniam swoje marzenia. Brawo, Grażynko, brawo, brawo. Słowa mocy dla Grażynki. Jestem jednością z mocą, która mnie stworzyła. Jestem bezpieczna. I dla Grażynki inspiracja, mała karteczka różowa. Inspiracja Ewy Foley. Mam w sobie wszystko to, czego potrzebuję do osiągnięcia sukcesu i bycia szczęśliwą. I iluminację dla Grażynki naszej. Aby otrzymać to, czego pragniesz, musisz pokochać to, co już otrzymałaś. I przesłanie anielskie dla naszej Grażynki.
Anioł stróż zdrowia. Jego przesłanie brzmi: moje postawy wobec samego siebie pełne są miłości i akceptacji. I teraz przeczytamy medytacje leczące duszę i ciało Louise Hay. Wszystkie kwiaty, podobnie jak ludzie, są piękne, każdy na swój sposób i ciągle się rozwijają. Piękno pobudza mnie i uzdrawia. Piękno jest wszędzie. Naturalne piękno promieniuje z każdego, choćby najmniejszego kwiatka, z góry świateł, na powierzchni wody, z milczącej siły starych drzew. Natura wzrusza mnie, odmładza, odświeża. Odnajduję bowiem wytchnienie, radość i uzdrowienie w najprostszych przejawach życia. Z miłością postrzegając naturę, z miłością też patrzę na siebie. Jestem częścią natury, jestem zatem piękna w jedyny, niepowtarzalny sposób. Gdziekolwiek spojrzę, widzę piękno. Współbrzmię dzisiaj z całym pięknem świata. I przeczytamy naszej, o, witaj Andrzejka. I Andrzej jest, no to już się tworzy nasza paczka tutaj. Fajnie, witaj. Ja jeszcze z książeczki Recepty na piękne życie przeczytam króciutko. To jest Tereski Synoradzkiej autorstwa, która sprezentowała mi tą piękną książkę. Gdy dostajesz buziak słodki, widzisz w lustrze uśmiech kotki. No proszę. I jeszcze spojrzymy, co jest w książeczce Odważ się żyć odważnie. Nie ma w życiu większego braku od braku odwagi, aby żyć dalej po doświadczeniu straty lub porażki. I teraz dla naszego Andrzeja, już cię tak nazwę, dla naszego, bo już jesteś w naszej paczce codziennikowej. Przesłanie dobrostanu dla Andrzeja. Jestem szczęśliwy i wdzięczny za błogosławieństwo obfitości wszelkiego dobra. I słowa mocy dla Andrzeja.
Lubię swoje życie i je doceniam. Dostrzegam wartość chwili obecnej. I malutka inspiracja dla Andrzeja. Wszystkie moje zmartwienia i problemy mają swoje rozwiązanie. Chcę je poznać. I iluminacja dla Andrzeja. Czy jesteś gotów doświadczać zdrowia, miłości, szczęścia i radości? Oto jest pytanie i przesłanie anielskie dla Andrzeja. Anioł stróż młodości. Jego przesłanie brzmi: dzieląc się zapałem, humorem i radością, ochraniam i szanuję swojego młodzieńczego ducha. Bardzo pięknie. A dzisiaj temat: jak przestać się martwić i zacząć żyć. Powiedzcie, kto z was się martwi? Czy jest tutaj na forum ktoś, kto się martwi? Czyli wys... Paczka Zosi, Grażynka, Patty pisze, tak jest. Tak jest, paczka Zosi i paczka Zosi pewnie spotka się na żywo na festiwalu w Bolesławcu, bo miałam niedawno rozmowę z, z jedną kobietą, która jest też w projekcie Zygiego i ucieszyła się, o jak fajnie, fajnie, też przyjadę. Ma stoisko, robi sama cudowne rzeczy. Także słuchajcie, no wirtualnie, ale całkiem fajnie zbiera się ta paczka Zosi. Kochani, jeżeli chodzi o to martwienie się, umartwianie, zamartwianie. Wiecie, jak przestać się martwić i zacząć żyć? Po pierwsze, uświadomić sobie, że martwienie się w niczym mi nie pomoże. To jest po pierwsze. Po drugie, że to jest martwa energia, czyli jeżeli martwię się o siebie, wysyłam sobie martwą energię. Jeżeli martwię się o swoje dzieci, wysyłam moim dzieciom martwą energię. Matka, która martwi się o swoje dzieci, jest matką toksyczną. Brzmi to do, dla paradygmatów myślowych starszych, no niekoniecznie może miło, ale taka jest prawda. Zobaczcie, jakie to jest proste, martwić od martwych, czyli dawać komuś martwą energię. Jeżeli sobie uświadomię, że to martwienie się umartwia mnie, umartwia mnie za życia, to jak sobie zrobię, wiecie, jak pomysłowy Dobromir, aha, to czasami taki klik naprawdę czyni cuda. Andrzej pisze, martwię się o rokitnik, abym zdążył zebrać przed opadnięciem. <laughs> No tak, ale jak się martwisz, no to wysyłasz temu rokitnikowi martwą energię. A więc ufaj, bądź przekonany, że zdążysz zebrać przed opadnięciem. Ok? Więc słuchajcie, jeżeli już we wszystkim, jakbyśmy nie popatrzyli w każdej dziedzinie życia, jeżeli sobie coś uświadamiamy, to to odchodzi. Ja pamiętam przed wielu, wielu laty, kiedy byłam na początku drogi i miałam takie stany, że nie wiedziałam, co się ze mną dzieje. Czułam złość, niepokój, nie mogłam spać, czepiałam się, wkurzali mnie ludzie na ulicy. I wiecie, to jest stan, który jest trudny, bo nie wiesz, co się z tobą dzieje. Ale kiedy to nazwiesz, co się z tobą dzieje, czyli no na przykład ukazał mi się do pracy mechanizm walki, mechanizm, to takie ciężkie obciążenie sztuki walki. Kto z was ma w karmie takie obciążenia sztuk walki, to wie, że to trudno jest z tym żyć, ponieważ wojownik, dopóki sobie tego wszystkiego nie uświadomi, chodzi po tej ziemi napięty, czy napięta, bo kobiety też przecież odradzamy się nie cały czas jako kobiety, a i mężczyzna, tylko raz tak, raz tak. Więc kiedy mamy męskie wcielenie, jesteśmy wojownikami, potem wcielamy się albo w mężczyzn, albo w kobiety i jesteśmy napięci. Jesteśmy dopięci, napięci do tego stopnia, że nawet sobie nie uświadamiamy, słuchajcie, że jesteśmy napięci. Ja miałam takich ludzi na sesji, że kiedy już się sesja skończyła, to ta kobieta nie wiedziała, Nie umiała nazwać, jak się czuje. Pytam się czasami, jak się pani czuje. Nie wiem. I później w drodze rozmowy okazało się, że ona czuła błogi spokój. A stan był to taki, którego ona nie znała od dziecka. Więc wiecie, jak mając lat osiemdziesiąt poczuła błogi spokój, to zupełnie nie wiedziała też, co się z nim dzieje. Pierwszy raz takiego do czegoś doświadczyła. Andrzej pisze, w sobotę przyjadą pomocnicy i zbiorą owoce rokitnika i przerobimy na soki. Z- Zamawiam na sobotę pogodę sprzyjającą zrywaniu owoców. Tak jest, tak jest, tak jest. Zamawiasz i już masz. Jest pogoda, jak zrywacie rokitnik. Już poszło w eter. Zamówienie do wszechświata Andrzeju poszło. A więc e, kiedy przestajemy się martwić, bo też słuchajcie, podtrzymywanie tak jak złości, tak samo zmartwień, objada nas energii. Bo żeby przytrzymać to swoje zmartwienie, to tak jakbyśmy dniami, nocami trzymali kamień ciężki. Wyobraźcie sobie, że trzymacie jakiś głaz i tak na okrągło ileś dni. W jakim stanie są wasze ręce? W jakim stanie jest wasze ciało? Kiedy jest takie napięte, prawda? A więc starajmy się żyć w takim stanie rozluźnienia. Oczywiście spotykają nas trudne chwile. Oczywiście ludzie teraz coraz więcej są agresywni. Miałam dzisiaj nagranie z Anią Głowacz. Niedługo będzie premiera. Bardzo ciekawa audycja. Długa, ciekawa, bo Ania robiła na bieżąco na moje pytania wglądy. A więc wiecie, naprawdę trzeba się wziąć za siebie. Ania mówiła też o tym plotkowaniu, nie? O tym takim, ta energia nie służy wznoszeniu. Nie, Ania szczytuje z tych, ma dostęp do tych różnych linii czasowych i kochani, Jak dobrze pójdzie, na festiwalu w Bolesławcu prelegentką będzie Ania Głowacz. Również czekam na, to jeszcze nie jest potwierdzone, ale coś czuję, że Ania przyjedzie, więc będzie fajnie, będą bardzo ciekawi prelegenci, więc będzie można też kupić Ani książki, będzie można kupić Marka Tarana, drugą część książki z podpisem i dedykacją, jak to jest dla Was ważne, bo ja mam książkę od Marka, od Ani Mazurczyk z dedykacjami, nie? Więc będzie można kupić drugą część książki, którą Marek Taran napisał. A więc to też taka radość dzisiejszego dnia dla mnie. I też była właśnie mowa, no zresztą wysłuchacie, jak będzie ta audycja, jak pójdzie premiera. Ile ciekawych rzeczy o wznoszeniu. Będą się przeplatały różne rzeczy. Pewnych rzeczy dowiecie się z tej audycji, także nie będę zdradzać, bo już mi język swędzi, żebyście przybyli i byli. Andrzej pisze, Zosia, Elżbieta, Grażyna, Pati, ale miłą energią wypełniacie czat. No to dziękujemy Ci bardzo, Andrzeju. I Ty dołączyłeś do nas i również wypełniasz tą miłą energią czat. Dołączyła do nas Krystyna Dyker. Witaj, Krysiu. Wyciągam przesłanie dobrostanu dla Ciebie. Też jesteś w naszej paczce już, bo już tu Grażynka napisała Zosi Paczka, nie, Pati napisała Zosi Paczka, a więc ty też dołączyłaś do Zosi Paczki i spotykamy się tu o osiemnastej. Przesłanie dla e, Krystyny. Otaczają mnie cuda, a wszędzie dokąd idę, wydarza się magia. Żyję w dostatku. I słowa mocy dla Krystyny. Mam wolność wyboru, również wolność wyboru myśli i emocji. I przesłanie inspiracji Ewy Folej dla, Krys- dla Krystyny. Jestem stworzona na obraz i podobieństwo kochającego Ojca. I iluminacja. Andrzej pisze, Zosia, szykuj nowe pudełko na dużą paczkę. To dobrze, taką kolorową. No, kto, kto się zna na grafice, to zróbcie taki projekt na paczkę Zosi. I do tej paczki będziemy wkładać mm, przybywających do naszej paczki kochanych ludzików, nie?
Krystyna, dla ciebie. Czy zauważyłaś, że zadowoleni ludzie prawie wcale nie chorują? I przesłanie anielskie dla e, Elżbiety, Krystyny. Anioł stróż twór-, twórczości. Jego przesłanie brzmi: twórcza energia spływa ku mnie, im częściej postanawiam wyrażać swoje uczucia. I teraz wyciągniemy na zakończenie spotkania dla nas wszystkich bez wyjątku, tych, co są na wizji i tych, co będą słuchać później. Jestem istotą twórczą z nieograniczonym potencjałem. Jestem magnesem, który przyciąga dobro i dostatek. I słowa mocy dla naszej paczki Zosi. Ale się fajnie już tutaj codziennik też wypłynął spontanicznie i paczka Zosi. Niedługo to nie będzie codziennik, tylko paczka Zosi. I słowa mocy dla nas. Potrafię uspokoić mój umysł i dostrzec, dostrzec piękno swojego świata. I przesłanie inspiracji dla nas wszystkich. Krystyna pisze, dziękuję, wszystko się zgadza, proszę bardzo. I przesłanie dla nas, zaufanie rozwiązuje wszystkie problemy. Ufam, ufam, ufam. Bezpiecznie jest zaufać. I iluminację Ewy Folej. Jeżeli uważasz, że już za późno na naukę, to znaczy, że dla ciebie zawsze było za późno. I przesłanie anielskie dla nas na zakończenie dzisiejszego spotkania, czwart-, dzisiaj czwartek trzeciego sierpnia, dwa aniołki. Anioł istoty miłości. Jego przesłanie brzmi: niech miłość stanowi centrum mojego życia. I drugi to jest anioł harmonii. Jego przesłanie brzmi: żyję w harmonii, kiedy jestem w jedności ze źródłem. Grażynka pisze, życzę naszej całej paczce super wieczorku. I ja wam, kochana moja paczko, życzę cudownego wieczorku, cudownej nocki, cudownego poranka i do juterka. Juterku jest piątek, a kto w piątek świętuje, ten... Kochani, do jutra. Ela pisze, dziękuję Zosiu, dziękuję wam wszystkim. Proszę bardzo, kochani, do jutra. Widzimy się o osiemnastej. Pa, pa.